Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj omawiana przeze mnie gra to próba wykorzystania szału na Call of Duty wraz z ukazaniem się nowego filmu z agentem 007. Bardzo rzadko połączenie gier i jakiejś marki kończy się jakimś większym sukcesem. No, chyba że w tym wypadku będzie inaczej. Pierwsze, co nam przyjdzie podziwiać, to menu, w którym oglądać będziemy przeciwników, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć w grze. Szczegóły ich modeli są jak na PS3 dość wysokie, ale to tylko menu. Przejdźmy może do samej gry.
My orders.
Wcielamy się w agenta Jamesa Bonda granego przez Daniela Craiga.
Czekajcie. Trochę głośniej.
Akcja gry zaczyna się od sceny ze Skyfall,
Boże Maria.
I'm in position, ma'am.
gdzie Bond dostaje kulkę i spada sobie w przepaść.
Lining up a shot.
Jakie to jest brzydkie. To jest chyba...
Do you have the shot? Negative. I do not have a clear shot. They're heading towards another tunnel. Take the bloody shot. Now!
Nasz bohater wali w taflę wody tak mocno, że przypomina sobie poprzednie wcielenia.
A to jest chyba z tego nowego Bonda, nie?
Gdyż kolejną sceną jest ta z Goldfingera, gdzie Bond przechowuje sobie Larę Croft, która w tamtym świecie jednak wpadła na rękę Midasa.
Dupeczka. Lara Croft?
Zabieg podmiany Daniela Craiga zamiast oryginalnych Bondów w różnych epokach prawdopodobnie skutkował tym, że nie stać było studio na zaproszenie innych aktorów, którzy w tamtym czasie jeszcze dychali.
Z jedynki, to Lara Croft.
Po rozpoczęciu rozgrywki przykuwa uwagę grafika, która w grze jest na poziomie standardowym jak dla PlayStation 3.
Ale Gold...
Płynność animacji waha się od 60 do chwilowych spadków przy większej rozwałce. Parę razy napotkałem na różne glicze graficzne, jak na przykład pływająca podłoga lub przeciwnicy wpadający w nią.
Trochę... Czy to się kuźwa... Co tu się dzieje?
Niestety częstym problemem jest przenikanie kul przez osłony, co aż razi w oczy.
Czemu strzela z podłogi, ty? Czajcie to?
Ilość modeli postaci jest przytłaczająco niska, na przykład w jednej lokacji znalazłem pod 3 modele na postacie męskie i kobiece.
Do tego. Niestety mieliśmy tu jakąś gadkę z nią, bo niestety musiałem się...
Kolejne, na co zwróciłem uwagę, to to, że postać nie ma ciała i nie rzuca cienia.
Nie rzucamy cienia, nie widzimy stóp. Czy jesteśmy tak naprawdę duchem?
Cienie to też ciekawa plątanina błyskotliwości.
A. Mam ją dotknąć.
Raz cień jest na twarzy postaci, a czasem oświetlona jest ona jak neon i tak przez całą animację.
Co z tym światłem jest w ogóle, nie? Patrzy się na mnie, to się oświetla. Odwróci wzrok i będzie ciemna. O.
Udźwiękowienie też działa jak płynność tej odsłony. Bronie potrafią w trakcie rozgrywki zmieniać swoje odgłosy lub w ogóle nie wydawać żadnych.
Czasami też z głośników wydobywa się dźwięk trzeszczenia.
O, buźka.
Niestety też gra jest mocno powtarzalna.
A on nie przypadkiem nie był w kosmos wyrzucony, czy coś takiego?
Mamy w niej motywy z 5, a po pobraniu bezpłatnego DLC-ka 6 filmów z Jamesem Bondem.
Albo mu jakiś kurde prąd do pyska nie włożył? Nie ugryzł jakiś prądu? Coś było takiego, nie?
Potwierdzam, można go ściągnąć z PS Store nawet pod koniec 2024 roku. Mimo tego wszystkiego każde epizody mają w sobie te same elementy w różnych kolejnościach.
O. I będzie teraz bitka z typem. Bo się zaraz obudzi pewnie.
Większość z nich wygląda mniej więcej tak.
Żebyś z tego wyszła. No.
Zaczynamy sekwencję skradankową, czasami wykrycie skutkuje graniem od nowa lub zmienia się w kolejną sekwencję, czyli czyste napierdzielanie z pełną armią przeciwników dosłownie respiących się przed naszymi oczami z nieba.
I'm your motherfucker.
Przyjdzie nam też jeżdżenie Astonem Martinem, gdzie sterowanie jest mocno zręcznościowe i przypomina to z Drivera 3.
Nice shot, James. Now let's get him again. Watch out!
Zawsze mamy element, gdzie musimy zbadać jakiś gabinet i coś otworzyć przy pomocy gadżetów. A na koniec każdego rozdziału przyjdzie nam walczyć z głównym lub głównymi złolami, których pojedynki zawsze są w postaci quick time eventów, gdzie musimy pięściami położyć delikwenta.
Damn you, Bond!
Tak mniej więcej przedstawia się rozgrywka 007 Legends. Nie muszę chyba zaznaczać, że jest to cholernie nudne i przewidywalne. Wszystko to jeszcze jest okraszone debilną inteligencją przeciwników, którzy, jak wcześniej mówiłem, najpierw pojawiają się znikąd, zawsze wiedzą, gdzie jesteśmy, strzelają w nas nawet jak nas nie widzą.
To jest kurde największa zabawa, nie? Cover shooter, w którym kuźwa cover nie działa.
Czasami też kretyni chowają się za barierką, dosłownie, za dwoma rurkami poziomymi i myślą, że są chronieni.
Albo oni się coverują kuźwa za barierką.
Wbiegają z uporem maniaka ciągle w to samo miejsce, a my tylko trzymamy tam celownik.
To też kuźwa w barierkę.
Mimo swojej głupoty potrafią czasem nas zabić, a to dlatego, że jak wybierzemy klasyczne leczenie za pomocą apteczek, to jest ich bardzo mało w porównaniu do ilości przeciwników. Nie byłoby to tak irytujące, gdyby gra miała dobrze rozmieszczone miejsca zapisów. Nieraz przyjdzie nam powtarzać długą i żmudną strzelaninę, która trwa kilka minut, lub ciągle oglądać animację walki z bossem, bo na koniec źle kliknęliśmy Quick Time Event. Mamy w grze ułatwienia w postaci ulepszeń.
Point mobile combat training allow you to move faster while from side.
Możemy za zdobywane punkty doświadczenia kupować ulepszenia do broni, gadżetów i samego Bonda. Co ciekawe, ja dopiero w drugiej połowie gry zorientowałem się, że umiejętności agenta trzeba jeszcze aktywować.
Gra posiada kilka mechanik, takich jak odwracanie uwagi przeciwnika, ale to tylko w wyznaczonych miejscach i zazwyczaj działa to dwojako. Dobrze, że twórcy nie skusili się na radar, na którym widać przeciwników, tylko wyświetlają się w momencie, kiedy my ich zauważymy. Możemy oczywiście takowy pełny radar uruchomić, ale wtedy wyciągamy zegarek i nie możemy strzelać.
O.
Jeżeli jakimś cudem uda nam się przejść planszę bez wykrycia, jej ukończenie robi się banalne.
To nagle się...
Na koniec mogę powiedzieć, że w tej grze plusy trzeba by szukać na siłę albo bardzo je naciągać.
To jest kurwa śmieszne.
Nie jest może to wielki growy klops, tylko bardziej standardowy tytuł na bazie licencji filmu.
O, jakie to jest zabawne, nie? No to tak sam skręca momentami.
Niczym on nie szokuje, nie zadziwia, nie robi niczego lepiej.
No, sam mnie naprowadził kuźwa na to, nie? Próbowałem odkręcić.
Raczej jest to taki klon, który próbuje być strzelanką pokroju Call of Duty, skradanką jak Metal Gear Solid, ale jej to bardzo nie wychodzi. Aktualnie pracuję nad nowym systemem oceniania gier, dlatego wykorzystam ten z recenzji z gier z PlayStation 1, czyli 007 Legends. Jest to gra słaba, której nie polecam zwykłym graczom, gdyż z niej krztę frajdy mogą czerpać ewentualnie fani uniwersum 007. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na Twitchu i w kolejnych materiałach.